Po dzisiejszym live'ie było u mnie na kanale 1315 subów. Nagle jest 1297. Nie wiem, co się dzieje, taka się magia dzieje w statystykach YouTube'a. Być może to jakieś boty, a może nie. Może po prostu rezygnujecie ze subskrypcji, nie wiem. <laughs> Nie wiem, to jest takie słowo, którego tutaj nie powinienem używać, bo na YouTubie wszyscy wszystko wiedzą. Jeżeli natomiast subskrybujesz ten kanał, znaczy oglądasz ten kanał, a właśnie nie subskrybujesz, to polecam subskrybować, bo to bardzo tutaj pomaga, zwiększa zasięgi, a to pozwala też rozwijać się i potem podejmować się coraz to nowych i cięższych tematów. Mogę się podejmować wtedy, tak. Słuchajcie, i właśnie o to chodzi, że wielu z Was ogląda ten kanał, a nie subskrybuje. Nic Was to nie kosztuje, a mi to bardzo, bardzo pomaga. Również dzisiaj pojawił się live, na którym mówię, kto w przestrzeni medialnej chce zamknąć mi usta. Więc jak jesteście ciekawi, to obejrzyjcie tego live'a. Jest trochę dymów.